Witajcie w tym przedświątecznym czasie. Dzisiaj zachęcamy Was do wykonania takiego pięknego aniołka, który ściśle wiąże się z świętami Bożego Narodzenia. Aby wykonać taką piękną figurkę, my mamy przygotowane wcześniej szablony. Do wykonania naszej pracy użyjemy również takich materiałów plastycznych jak klej, zszywacz, taśma dwustronna oraz taki element dekoracyjny, piękne anielskie pióra. No to co, Elcia? Zaczynamy?
No, zaczynamy.
trzy, dwa, jeden, start!